Dzień dobry, serdecznie witam na kolejnej konferencji prasowej po meczu drugoligowym Lechia Zielona Góra Elana Toruń i o ocenę dzisiejszego widowiska poproszę szkoleniowca gości, pana, pana Dariusza Durdę
No tak, przede wszystkim tutaj y, gratuluję trenerowi fajnego, młodego zespołu. Y, zrobił kawał dobrej roboty, bo z tych chłopców dziewięćdziesiątego, dziewięćdziesiątego pierwszego, drugiego rocznika zrobił naprawdę drużynę fajną i, i to było widać w całym sezonie, y, w tym sez-, w tej połówce sezonu, że naprawdę drużyna jest poukładana, dobrze gra i przede wszystkim jest ambitna. I to udowodniła nieraz i z Zawiszą, i z Zagłębiem Sosnowiec. My przyjechaliśmy tutaj zdecydowanie po trzy punkty. Oczywiście wiedzieliśmy, że to będzie bardzo ciężkie. Udało nam się w pierwszej połowie strzelić bramkę. Potem, tak jak to zazwyczaj bywa, drużyna się cofa i, i po prostu trzyma wynik. Powiedzieliśmy, jaki jest wynik w Gdyni. Mieliśmy korespondencję cały czas na bieżąco es em esami, że Unia Janikowo wygrywa, więc robiliśmy wszystko, żeby utrzymać ten zespół. Sytuacja organizacyjno-finansowa u nas niestety w Toruniu jest bardzo ciężka. Mimo tego chłopacy naprawdę tutaj zrobili wszystko w tym sezonie, co w ich mocy, żeby tą drugą ligę zostawić dla Torunia. Jest teraz iskierka nadziei, że powstanie spółka, że miasto się bardziej zaangażuje i mam nadzieję, że tak będzie. Chodziło nam o trzy punkty, mamy te trzy punkty, mamy utrzymanie, bo walczyliśmy cały sezon naprawdę bardzo ambitnie, żeby się utrzymać. Dziękuję.
i trener Lechii Maciej Murawski.
No przede wszystkim gratuluję zwycięstwa i to chyba bardzo ważnego, bo jak się okazuje, Janikowo wygrało cztery zero, więc przy remisie nawet Elana by pożegnała się z drugą ligą. Na pewno Elana, tak jak nasza drużyna, tą rundę ma bardzo dobrą, udaną i, i zasłużenie utrzymała się w lidze. Natomiast co do dzisiejszego meczu, no to w pierwszej połowie wydaje mi się, że jeszcze w miarę to dobrze wyglądało. Chyba dwie, trzy takie sytuacje, które Elana potrafiła stworzyć. Jedną z nich zakończyła bramką, a tak w miarę dobrze utrzymywaliśmy się przy piłce, mimo tego, że kilku zawodników dzisiaj debiutowało i tak naprawdę to doświadczenie dzisiaj zdobywało na boisku, ale w drugiej połowie wyglądało to gorzej, Elana się cofnęła i bardzo groźnie nas kontrowała. My natomiast popełnialiśmy takie proste błędy w obronie, natomiast w ofensywie chyba troszeczkę ciągle nam brakuje takiej jakości w ataku pozycyjnym. Niestety nie umiemy wygrywać pojedynków na jeden na jeden, nie umiemy grać szybko. Jeżeli drużyna dobrze stanie z tyłu, dobrze się broni, to już mamy wielki kłopot. Szczególnie kiedy nie ma Okińczyca na boisku, który jednak potrafił to zrobić i potrafił nam dać właśnie tą jakość. Szkoda, no ale miał kontuzję, nie mógł zagrać. Mieli inni zawodnicy szansę, między innymi nasz Konik miał szansę zadebiutować dzisiaj od pierwszego, od pierwszej minuty.
I to był taki też mecz, że mogliśmy sprawdzić kilku zawodników. Z niektórych jestem zadowolony, z niektórych mniej, ale ogólnie, tak jak powiedziałem, może nie brakowało ambicji i determinacji, ale mądrości na boisku, takiego cwaniactwa, żeby gdzieś tam wykorzystać. Chociaż dzisiaj Elana dobrze się broniła i w drugiej połowie nie mogliśmy nie, nic stworzyć, natomiast w pierwszej mieliśmy swoje szanse i niestety ich nie wykorzystaliśmy.
I Konrad Szymański też to samo pytanie, jak oceniasz dzisiejsze widowisko?
Przed meczem trener założył, że mamy wygrać mecz i dobrze pożegnać się z rundą. Niestety nie wyszło. <clears throat> Trochę brakowało nam właśnie, jak trener wspominał, przytrzymania piłki z przodu i, i właśnie doświadczonych bardziej zawodników. No, niestety nie poradziliśmy sobie z tym tak, jakbyśmy chcieli, ale jesteśmy utrzymani i chyba cieszymy się wszyscy z tego, ale nie tak, nie tak do końca. Dziękuję.